Cześć, witajcie. Oto poradnik, jak korzystać z Bandicama. To jest taka bardzo prosta alternatywa dla Frapsa. Wiele ludzi skarżyło się, że Fraps zamula i w ogóle, że filmy z Frapsa zajmują za dużo miejsca. Mamy dla Was bardzo, bardzo fajną alternatywę dla Frapsa, oto Bandicam. Co by tu o nim powiedzieć? To jest taki programik, który jest szybszy w obsłudze, znaczy łatwiejszy w obsłudze, szybciej nagrywa gry, nie muli i filmy zajmują mniej. Przejdźmy od razu do rzeczy. Ogólne, folder docelowy, Bandicam i tak dalej. Trzy kropeczki umożliwiają nam wybór tego folderu. No tak, wybór. A otwórz otwiera ten folder, który wybraliśmy dla upewnienia się, że na pewno zostanie tam zapisane. Ale po co, skoro jest ścieżka? No dobrze. Wideo. Klawisz skrótu i tak dalej. Start, stop. Start, zaczynamy nagrywanie, stop, przerywam to shiftem. Dla mnie to jest shift, ale domyślnie to jest F12. Pauza to jest coś w stylu cięcie. Bez kursora, tu są jakieś ustawienia i format. Tutaj warto zwrócić uwagę na szablony i wybrać najlepiej z YouTube obraz. To we Frapsie była taka opcja, że użytkownicy mogli screenować wiele obrazów naraz, nie? Tu również jest taka sama opcja. Tu można wybrać sobie format BMP, PNG, JPG, JPG, HQ. Ja preferuję JPG normalny. A to są ogólne, Bandicam wersja, copyright, coś takiego. Jeżeli jest niezarejestrowany, to tutaj, gdzieś tu, gdzie jest góra pulpitu, będzie wodny znak bandicam.com. Żeby go nie było, to trzeba go zarejestrować, a rejestracja kosztuje. No dobrze. To chyba wszystko na temat. Dziękuję bardzo za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie. No to cześć.